Powiemy sobie szybciutko o wzorze sumarycznym. Generalnie, jeżeli chodzi o wzór sumaryczny glukozy i fruktozy, to do obu związków pasuje ten wzór sumaryczny, czyli zarówno glukoza i fruktoza będą miały ten sam wzór sumaryczny. Teraz może chwilkę, jak powstaje glukoza. Glukoza powstaje w wyniku reakcji fotosyntezy, czyli odbywa się generalnie ona w roślinach. Czyli mamy dwutlenek węgla, zwany też tlenkiem węgla 4, który jest pobierany przez rośliny z otoczenia. Roślina oczywiście musi pozyskać za pomocą systemu korzeniowego wodę. No i z połączenia dwutlenku węgla i wody powstaje nam cząsteczka glukozy. Czyli można by powiedzieć, że do tej pory mieliśmy do czynienia z reakcjami, które biegły jakby w drugą stronę i zobaczcie, że ta reakcja przypomina nam odwrócenie reakcji spalania. Zwróćcie na to uwagę, że tutaj mamy cząsteczkę, która jest pochodną węglowodorów, mamy tutaj tlen, a po tej stronie mamy dwutlenek węgla i wodę, czyli tak jakby odwrócenie reakcji spalania całkowitego. Także może to Wam ułatwi też zapamiętanie tego, jak zapisać reakcję fotosyntezy.